Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale, odcinku w którym porozmawiamy sobie o przykładach samochodów, a może bardziej silników, w których równolegle została zastosowana turbosprężarka oraz kompresor. Jaki był natomiast cel stosowania takiego układu? Niwelowanie turbodziury, oczywiście, która występowała w silnikach z jedną turbosprężarką. Obecnie ta turbodziura niwelowana jest poprzez zastosowanie układu Twin Turbo, gdzie mamy dwie turbosprężarki różnej wielkości, które pracują w różnych prędkościach obrotowych. Natomiast w dalszym ciągu da się spotkać samochody z turbo oraz kompresorem, choć jest to zdecydowanie rzadsze rozwiązanie, co za chwilę zobaczycie. Także tyle tytułem wstępu. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz oczywiście na odcinek. Zaczynamy od wagowskiej jednostki, która była stosowana w całej masie samochodów, chodzi konkretnie o 1.4 TSI, ale spokojnie nie wszystkie 1.4 TSI posiadały turbo i kompresor. Mówimy tutaj konkretnie o jednostkach EA111, takie było ich oznaczenie. One były produkowane w latach od 2006 do 2012, ale jeszcze na początku zaznaczę: nie wszystkie EA111 posiadały turbo i kompresor, były wersje z samą turbosprężarką. Natomiast jeśli chodzi o te podwójnie doładowane jednostki, to były one wyjątkowo problematyczne. Była to źle obliczona i nieprzetestowana konstrukcja, która lubiła brać olej, miała problemy z pękającymi tłokami z powodu zbyt wysokich temperatur spalania. Pojawiały się również kłopoty z rozrządem czy sprzęgłem sterującym kompresorem. Co ciekawe, jednostki 1.4 TSI. Twin Charged, bo tak właśnie się nazywały, były stosowane w całej masie samochodów od Audi A1 aż po skody Super. Także kupując auto z rynku wtórnego możecie się tego silnika spodziewać dosłownie wszędzie, także pamiętajcie, aby dokładnie sprawdzić auto przed zakupem. Okay. Ale spokojnie, nie każdy silnik Twin Charged to jedna wielka mina. Volvo, w swoich najmocniejszych odmianach silników benzynowych od 2015 roku, czyli jak pewnie wiecie, mówimy tutaj o dwulitrówkach, które posiadają cztery cylindry również Również stosuje turbo oraz kompresor. Tak, no niestety era pięciocylindrowych Volvo jest już daleko za nami. Mocniejsze benzyniaki to te o oznaczeniach T6 o mocy 320 koni mechanicznych oraz T8, który ma już blisko 400 koni mechanicznych oraz do tego silnik elektryczny. Swoją drogą mieliśmy okazję testować Volvo S90 T8 i szczerze nawet nie wiedziałem, że jest tam i turbo i kompresor, ale trzeba przyznać, że mimo tego, że to tylko dwulitrowiec to z taką kolumbryną radził sobie on naprawdę bardzo przyzwoicie. Natomiast Volvo ma się stopniowo wycofywać z stosowania mechanicznego kompresora w swoich turbodoładowanych jednostkach, a przechodzić na stosowanie w nich kompresora, ale napędzanego elektrycznie. Taki właśnie elektrycznie napędzany kompresor ma pod swoją maską Audi SQ7 oferowany na rynku w sprzedaży od 2017 roku. Podobnie zresztą również Bentley Bentayga Diesel, który ma pod maską dokładnie tą samą jednostkę napędową co Audi SQ7. A jakby tego wszystkiego jeszcze było mało, to oprócz tego, że jest tam turbo i kompresor, to turbo są tam tak naprawdę dwie. Taki zestaw pozwala, by silnik ten generował swoje maksymalne 900 Nm momentu obrotowego już od 1000 obrotów na minutę. 1000 obrotów na minutę, no po prostu coś niesamowitego. To pozwala, by te ponad dwutonowe kolosy napędzane 4-litrowym silnikiem diesla rozpędzały się do setki w czasie 4,7 sekundy. Ciężko jest niestety na razie powiedzieć cokolwiek na temat awaryjności tych jednostek, bo są one zbyt świeże, ale co jak co ich parametry robią naprawdę potężne wrażenie. Kolejne auto na naszej liście to samochód, który zadebiutował na rynku już w 1989 roku. Jest to samochód, który posiadał pod swoją maską silnik o dosyć ciekawym oznaczeniu oznaczeniu Plasma MA09ERT. Natomiast jeśli chodzi o to, co oznacza oznaczenie Plasma, to pozwolicie, że podeprę się tutaj moimi informacjami. Plasma oznacza Powerful and Economic, Light, Accurate, Silent, Mighty, Advanced czyli w wolnym tłumaczeniu mocny, ekonomiczny, lekki, dokładny, cichy, potężny i zaawansowany. Chodzi konkretnie o Nissana Micra Super Turbo, który pod maską posiadał jednostkę o pojemności zaledwie 0,9 litra, która po jednej stronie swojego bloku posiadała kompresor działający do 4000 obrotów na minutę, natomiast po drugiej stronie turbo ładujące dokładnie od 4000 do 6500 obrotów na minutę to przekładało się na 110 koni mechanicznych oraz 130 Nm, co być może nie jest powalającym wynikiem, ale przy 770 kg masy własnej dawało to naprawdę spektakularne efekty. I to jest taki w sumie żywy przykład na to, że kiedyś to było, bo obecne i były generacje Nissana Micra, nawet te bardziej usportowione, ani razu nie osiągnęły nawet takiego jak ten, czyli 110 konnego pułapu mocowego. Dlaczego? Dobra, a teraz czas na coś naprawdę szybkiego, tak w kontraście do na Mikry. Zenwo ST1, czyli niszowy super samochód duńskiego producenta, który zasłynął głównie, gdy uległ pożarowi podczas jednego z odcinków Top Gear. Auto pod maską posiada 7-litrową V8 LS7, która pewnie już się domyślacie, doładowana była kompresorem oraz turbosprężarką, dzięki czemu osiągała moc 1104 koni mechanicznych. Do tego wszystkiego 3 sekundy do setki i 375 km na godzinę deklarowanej prędkości maksymalnej. Cena ZenWo ST1 to 660 000 euro, co przy obecnym kursie tej waluty daje blisko 3 miliony złotych. Ale w sumie kto by się przejmował ceną tego samochodu, skoro i tak jest on skierowany do bardzo wąskiego, konkretnie 15-osobowego grona odbiorców, ponieważ produkcja tego auta została ograniczona właśnie do 15 sztuk. Teraz, moi drodzy, samochód Jamesa Bonda. Prawie. Wystąpił w Jamesie Bondzie. Bond. James Bond. Jaguar CX75, który pojawił się w scenach pościgowych w części Spectre. Jest to tak naprawdę tylko koncept, który nigdy nie doczekał się swojej produkcyjnej wersji, ale za to bardzo ciekawy koncept. Pod maską posiadał zaledwie czterocylindrowy silnik 1.6 z turbosprężarką, kompresorem, a do tego dwoma silnikami elektrycznymi, co sumarycznie przekładało się na 902 konie mechaniczne mocy maksymalnej. Ten samochód to tak raczej w ramach ciekawostki przyrodniczej, nazwijmy to, ale dajcie znać w komentarzach, kto z Was wiedział, że ten tak niesamowicie wyglądający samochód w Jamesie Bondzie posiadał pod maską zaledwie 1.6. Natomiast na koniec odcinka, jako taki mały bonus, samochód wprost z grupy lajdowej B. Swoją drogą, jeśli ktoś z Was nie oglądał naszego odcinka na temat grupy rajdowej B, to zapraszam do odnośnika na górze ekranu. Lancia Delta S4, która powstała jako następca legendarnej Lancia 037 w potrzebie zastosowania w rajdówce napędu na 4 koła. Auto posiadało silnik o pojemności zaledwie 1.8 i mocy 480 mechanicznych, przy masie 970 kg. No i oczywiście coś, czego przypuszczam, że nie muszę Wam mówić: ale to auto posiadało oczywiście również turbosprężarkę oraz kompresor. I tym też bonusowym samochodem z grupy B kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy było ciekawie, bo ja sam szczerze mówiąc, przygotowując się do tego odcinka, byłem zaskoczony tym, jak niewiele jest samochodów z turbosprężarką oraz kompresorem. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co kolejnego chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A ja się z Wami żegnam. Cześć. Niwelowanie turbodziury, która występowała w. Sa... Kurwa. Niwelowanie turbodziury, która występowała w S silnikach. Kurwa. Z silnik. W sumie, ja sam. Br -br -br -br. Br -br. Jezus. Handluj z tym.